Co ty się tak niecierpliwisz? Co się tak niecierpliwisz? Okej. Matko, nogi by sobie połamał. Dzieciok, wychodź. Ale ty masz w sobie energii. Źrebaczku. Słuchaj, dziecioku, ja się nie będę z tobą szarpać. Weź ją rusz. <laughs> Powiedz jej, że ma się ruszyć. Dalej, wio. Wio, szybko. Wio, cofaj się. Cofaj się, idziemy na pole, szybko. A, zdepta mnie któryś za chwilę. Dalej, wio. Wio, przed siebie, przed siebie. Bo linką dostaniesz po dupie. Źrebak! Co ja do ciebie mówię? Dalej, wychodź stąd. Uciekaj mi stąd, szybko. Cofaj się. Cofaj się, idziemy na pole. Zacznij się słuchać. Arciu, źrebak się nie chce ruszyć. Jak ja mam ją ruszyć? No, czekamy na nią, no zobacz. Źrebak, chodź! Era! No musi się wydrapać. A ja się boję iść za daleko, że ona się wtedy rozpędzi na mnie. Chodź, chociaż bramę otworzymy. Chodź, idź do przodu. No musimy się cofnąć po tego twojego dzieciaka. Tak go wychowałaś. Chodź. Nic jej nie rusza. Ona zamiast się matki pilnować, to ona się idzie drapać. Słuchaj, źrebaku niewychowany. Dalej. Dalej, wio. Wio, szybko. No patrzcie, no zrobię jej za chwilę coś. Era! Na pole, w tej chwili. Nie mam cierpliwości. Ja się nie dziwię, że babcia ją wczoraj wyzywała, jak robiła to samo. Dalej, Era. Wio. Arciu, udało się. Mamy dziecioka. Tylko nie daj się zdeptać, nie? I ugryźć. I w prawo idziemy. Chodźcie dalej. Chodź, głodomorze. Cały dzień będziesz na polu stała. Era! Się boję, że ona mi w Aresa wleci, jak się rozpędzi. Era, chodź! Mówię ci, Arciu, ciężka sprawa wyprowadzać tego dziecioka. Dwumiesięczny dzieciok, ona się powinna mamy pilnować. A ona robi co chce. Dalej, chodźcie. Ares, uważaj na siebie. Ja nie wiem znowu, gdzie jest palik. Dalej, dzieciok. No, przestań jeść. Chodź na krótszej smyczy. Ty idź do przodu, żeby cię nikt nie zdeptał. A ty się słuchaj! Chodź! Bo jakiś rolnik cię zabierze. Ares, nie!
Chodź, ty masz tam swoje miejsce. Ja no, nie mam cierpliwości. Chodź, Era. Idź szukaj Arciu Palika. On powinien być gdzieś tutaj blisko. Ja go widzę chyba, czy nie? Nie, to jakaś gałązka. Era! Chodź do nas! Wołaj ją, bo ją zgubimy. Leci. No patrzcie, no robi co chce. Era! Ty nie jesteś dzikim mustangiem, chodź! Nie, nie! Ares, uważaj. Prrrr. Nie, ja tu się najbardziej o Aresa boję. Raczej nie powinna w niego wpaść, ale różnie bywa. No dobra, Arciu, gdzie może być palik? Era! Ale jakby się chociaż raz zawołała, to też by było inaczej. Może by się pilnowała. Chodź, bo ja nie wiem, gdzie was postawić. Widzisz gdzieś palik? Nie widzisz, ja też nie. Czekaj, tu jest jakby wyjedzone. Może teraz z powrotem tam. Czy ty możesz iść? Widzicie palik? Bo ja nie. Dzieciok leci, dzieciok leci. Nie, on powinien być... Przestańcie krążyć i nie skacz po matce. Nie skacz po niej tylko. Jakiś źrebak szczęśliwy. Dobra, tu jest okrąg i tam, gdzie Ares stoi, jest trochę więcej trawy. To może tutaj. Jest, słuchajcie, znalazłam. Tu jest palik. Tu jest palik, dziecioku. Nie skacz po mnie tylko. Idź, odsuń, odsuń się ode mnie. Gdzie jest łańcuch? Tu, tu, tu. Dobra, mamy łańcuch. Dawaj piąteczkę, udało się. Zaprowadziliśmy konie. No to się za dużo nie przyczyniłeś do tego, ale chociaż mi towarzyszyłeś i nie dałeś się zdeptać. Ja tak szczerze cały czas się zastanawiam, co one tutaj jedzą. Ona na przykład tutaj teraz stoi na takim kawałeczku zieleni. No ale co to jest dla niej taki kawałek? Ona będzie później przepalowana jeszcze kawałek dalej. <laughs> Dla mnie to jest mało trawy. Takie, zobaczcie, takie paski idą jak tutaj. Dobra, macie stać, to stójcie. Ja tam nie wnikam. Zobacz, źrebak do ciebie idzie. <gasps> Buźki ci da. Albo zaraz z kopytka dostaniesz. Ale wyglądacie słodko. Ale słodziaki. Pokaż się, Era. Słodziaki. Uważaj, żeby ci na ogon nie weszła. Uciekasz od niej, dobra, to chodź. Spróbuj! Ej! Wynocha mi stąd. <laughs> Zostań, Ares, zostań. Czy ty próbujesz mi psa uszkodzić? Dalej.
Uciekaj! Ty świrze mały. Widzicie, to już jest za duży źrebak dla Aresa. Patrzcie. Co mówię? Głupolu. Chodź tędy, wracamy tutaj, bo tu jest bliżej. Spróbuj tylko mu coś zrobić. To będziesz miała ze mną do czynienia. Pobiegnie za nami, czy nie? Nie, już chyba nie. Uważaj na siebie, Ares, żeby nie podbiegła do ciebie. Ona chciała się bawić z tobą. A ty 10 razy mniej ważysz niż ona. Tutaj na przykład jest dużo trawy, ale tu jest droga, więc one pewnie nie mogą tutaj być, bo Era wejdzie na drogę i jeszcze ją coś przejedzie. Albo nie, ona wejdzie tam w buraki. Bo one nie mogą być tam, bo tam na tej ruinie jest długa trawa i taka gęsta, ale się boimy, że ona wejdzie w buraki. Gdzie jest nasza myszka Kokolinka? Gęsi biegają? Ich nie widziałam? Tak cicho siedzą gdzieś. Gdzie masz gęsi? Widzieliście je? Ach, leżą tam i się nie odzywają. Ja widzę moją myszkę, cześć. Cześć, kochanie. Cześć, kochanie. Obraziłaś się wczoraj na mnie, nie? Bo za szybko ją zamknęłam. Jeszcze chciała wyjść i próbowała się wypchać. A ja ją wypchałam do środka i zamknęłam bramkę przed nią. Susko się obraziła pewnie, co? A wy co? Ja nie wiem, czy mogę was puścić. To musicie babci pytać. Ja nie odpowiadam za was. Kokolinko, wiesz, że źrebaczek chciał się z Aresem bawić? Ale to nie tak delikatnie, tylko tak na poważnie. Trochę miała głupoty w głowie. Pewnie by na Aresa wskoczyła i mu coś zrobiła. Ciekawe, kto usiadł na tą skrzynkę i się zapadł. Nie, Arciu? Kto tutaj się zapadł? Ale zobaczcie, jakie my mamy grzeczne gęsi. One leżą, one nikogo nie dziobią. Takie kulturalne. Wyzywają nas tylko trochę. Widziałeś, Arciu? Jakie one kulturalne się zrobiły, jak teraz na bagnie nie mieszkają. Nie no, na noc są gonione na bagno, ale w dzień są na podwórku. Ile w ogóle piór dostały? Zobaczcie, jakie bielutkie. Jeszcze czyste. A gdzie nasz kumpel? Nie ma kumpla, czy jest kumpel? Nie ma, Arciu, kumpla. W budzie też go chyba nie ma, co? Gdzie jest nasz kumpel? Dzień dobry, kumplu. Idziesz do mnie? Chodź. On w ogóle ma bardzo miękkie pióra. Tak jak go biorę na ręce, to on jest bardzo mięciutki. Może dlatego, że nie jest brudny i się tak nie tarza jak inne kury. Bo tak jak mówiłam, on nie ma takich zachowań jak inne kury. O matko, jak wyzywa! Z kim tam porządek chciałeś zrobić? Skaczą te kury z gniazd, nie? I denerwują cię. Pokaż się tu bliżej, bo trochę prześwietlony jesteś. Pokaż się, jaki ty jesteś fajny. Nie? I czasami krzyczysz, ale nikogo nie bijesz, nie?
Denerwują cię, ale nie bije, nie bije nikogo, widzicie? On tylko krzyczy i się denerwuje czasami. I nawet bobry sobie tutaj leżą. Patrzcie, jakie one mają łopaty zamiast ogonków. Widziałeś, Arciu, bobry? Patrzcie, ogon dłuższy niż cała kaczka. A Krysia? Krysia ma taki delikatniejszy ogon, trochę krótszy, no ale <laughs> zobaczcie, jak one wyglądają. No bobry normalnie. Gęsi się przeniosły? Ja was wystraszyłam? Przeze mnie uciekacie? Idziemy zobaczyć, jak tam Krysia. Czy wszystkie dzieci ma na miejscu? Arciu, mi się wydawało, że ja coś słyszałam. Słyszę coś naprawdę. Krysia? Czy mnie słuch nie myli? Czy to ty takie dźwięki wydajesz? Wiecie, że ja jej nawet tutaj sierść włożyłam od psa, żeby szczury do niej nie wchodziły, ani łasice. I kilka takich kępków jej włożyłam. Krysia, muszę cię podnieść, bo mi się wydaje, że ja coś słyszę. Czy mi się tylko wydaje? Może mi się wydaje, co? To uwaga, podnoszę Krysię. Uwaga. Ała, ała, bije mnie. Jednak mi się wydawało. Ja już sama nie wiem, ile ona miała w końcu jajek. Ona ma tylko 4 swoje i jedno to kurze, które się nie wykluje. A ty nie miałaś 5 swoich? Coś mi tu nie gra. Zobaczcie, ona jest cały czas zamknięta. Chyba że tu górą wchodzi szczur. Krysia. Coś mi się tutaj nie zgadza w obliczeniach. A za koszyk ci nie wpadło jajko? Czekaj, muszę zobaczyć. Nie wiem, jakie są szanse, że Krysia się doczeka dzieci. 4 jajka tylko ma. Jedno z tych jajek to jest to, które jej spadło na zewnątrz i ja jej dorzuciłam. Więc ono może się nie wykluć, więc tak naprawdę może mieć 3 jajka, z których coś się może wykluć. Ta Krysia to ma pecha w życiu, co? Tyle czasu próbuje się dzieci doczekać. Już jak była u tej poprzedniej pani, u pani Krysi, bo dlatego one się Krysia <laughs> nazywają, bo są od pani Krysi. No i tam kury im cały czas psuły jajka. A tutaj szczury i łasice. Biedna Krysia, ona już tyle lat ma. Chcesz wyjść? Wczoraj nie chciała wyjść na przykład. Mam cię wyprowadzić? Wiesz co, ona chce wyjść. My ją zaraz wyprowadzimy. Ona jest ogólnie strachliwa, ona nie bardzo chce wychodzić. Bo ma bardzo silny instynkt stadny i trochę szaleje. Tylko ciebie też bym musiała puścić, a ja się ciebie boję. Nie wiem, jak to zrobić. Może ty poczekasz na babcię, co? Puszczamy tylko Fryskę? Nie wiem, czy ona mi wyjdzie w ogóle, bo jak zacznie się bać za chwilę, to mi nie wyjdzie. Kuro, prosiłabym cię, żebyś wyszła z garażu, bo chcę zamknąć garaż. Ta kura ledwo żyje. Jakie oczy podkrążone, jak ona musi być stara. Ares, nie goń jej! Dobra, ona jednak nie chce wyjść, zaparła się nogami. Bo widzi, że tamta jeszcze nie biega. Ale ty nie patrz na nią, tylko chodź. Wyjdziesz czy nie wyjdziesz?
Nie chcesz wychodzić na razie? Oj, on jak ziewa. No to nie zmuszam cię, jak nie chcesz. To po co ja garaż zamykałam? Muszę go teraz otworzyć. Na pewno nie wychodzisz? To dobra, to może później jak siwa będzie wypuszczona. To zamykam. Jeszcze możesz się zastanowić. Zamykam. Uszy postawiła. <laughs> To ja idę. No idę, bez ciebie. Chodź z powrotem ten garaż otworzyć, bo babcia nie wiedzie. Aresław, a ty wiesz, że my mamy mysz w domu? I ja ją widziałam. I ona też mnie widziała <laughs> i uciekła z powrotem, jak mnie zobaczyła. Tak, mamy mysz w domu. Era, czy ty jesteś grzeczna? Era! <laughs> Jej to nawet własna matka ma już dosyć, że jej nie chce wołać. Koko, chodź szybko! Chodź do mnie! Kokolinko! Poszła sobie. Przestraszyłeś ją. Chciała przyjść, bo powiedziała ko. Idzie, tylko ona chce Aresa ominąć. Patrzcie. <laughs> Jest pod traktorem. Chodź, kochanie, chodź. Nie ty, Arciu. Chodź, Kokolinko. Co masz taki dziubas brudny? Gdzie ty byłaś? W pomidorach pewnie, co? Pomidory czyściłaś? Czy ja już wam się chwaliłam, jak Ares ładnie zagania kury do tego kurnika? Bo on od zawsze mi pomaga, tylko raczej jak to robił, to nigdy nie myślał. I po prostu podobało mu się, że goni kury. A teraz tak ładnie myśli, wie, gdzie ma iść, gdzie ma sprawdzić, czy kur nie ma. Potem liczy je wszystkie ze mną. Naprawdę ładnie mu to idzie. Muszę wam kiedyś nagrać. Co kombinujesz? Nie biorę kokolinki do stajni. Już chyba jajko ciśnie, co? To chodź, myszko, do środka pójdziesz, chodź. Chodź, myszko, bo myszka zaczyna kombinować, chodź. Chodź, myszko, do mnie. Tam się druga kura chowa. Ale jednak kury nie mają kataru. Ona miała tak przez jeden dzień coś ją trzymało i jej teraz przeszło. To dobrze, że antybiotyku im nie dałam. Bez sensu. Co tu się dzieje? Część kur na słońcu, część w cieniu. O, jest tu kokolinka. A nie, tu też jest słońce. Tutaj jest tylko kawałek cienia. Bo to są kury jesieniary. Tamte kury to letnie kury. Jesieniary jest trochę mniej. Ja też jestem jesieniarą kury. I Ares też. <laughs> My wolimy jesień od lata. Lubimy, jak jest chłodno i w ogóle jak jest jesień. I spadają liście. A ty co taki chętny, żeby do domu iść? W domu chcesz siedzieć? Co ty? Resław. A będzie papa? No pewnie, że będzie. Będzie papa? Nie będzie? Zrób papa. <laughs> Jakie od niechcenia. <laughs> Dobra, idź.